Siema ziomki, ziomale, witam u XaNTora na kanale yy, Lipiec? Ósmym. A tak, w ósmym filmie e, dwanaście miesięcy, bo był siódmy, teraz jest lipiec, jest ósmy film, bo pierwszy film nie był na wyspie. Pierwszy film to były te pierwsze wyspy, a styczeń zaczynałem na drugim filmie, marzec na, na trzy... Na, a marzec, luty, luty na trzecim filmie i tak dalej. Yy, tak więc siódmy miesiąc robię na ósmym filmie. A teraz idę na wyspę Lipiec, tylko yy, no miałem dzisiaj budować yy, te trony Mikołaja, ale zapomniałem i pechowo wyróżdżkowałem yy, dla lodu yy, osę i nie mogę poróżdżkować tego, co tutaj będzie oczywiście, bo tu wypadnie Mikołaj, to zdradzę już, ale dobra. I teraz przechodzę na lipiec. Na lipiec potrzeba trzy zimowe jabłka, trzy lody i trzy śnieżki. Tak więc idę i zabieram się za czyszczenie. Jest misja oczywiście. Misja jest sekret. Może elf z Wyspy Lipcowej wie coś na temat warzenia magicznego kakao. Ciągle o tym kakale mówią. Musimy czym prędzej wyzwolić go spod wpływu zaklęcia. I dostanę ogród motyli, to chyba tak się nazywa. No. I jest, y, podaruj kości godę trzysta i podaruj głowogrzyba. Ja ostatnio gotowałem trochę, yy, chyba wil, do wilczej kości chyba potrzeba albo do czegoś. Ostatnio gotowałem to, z czego do, i tam mało mam tego głowogrzyba, ale jest wystarczająco. Muszę sobie później jeszcze kiedyś pogotować głowogrzyb. Na razie mam wystarczająco. No i zabieram się za czyszczenie tej wyspy czym prędzej. Kwarc oczywiście jak zwykle cały wyczyszczę, bo z niego dużo wypada. I dzięki kochanej zmorce mojej yy, już wiem, że króliczek będzie gdzieś tutaj. Nie na końcu, ale gdzieś tu trochę, nie w połowie, tylko trochę, yy, trochę dalej niż połowa, ale nie na końcu. Gdzieś tu i pewnie nie, nie całkiem, nie całkiem też yy, przy... Przy brzegu jak zwykle, bo on nigdy przy brzegu tak do końca nie jest. Zobaczmy, ile z tego kamienia wypadnie. Czy warto czyścić te kamienie za pięćdziesiąt? No, takie kolekcje, no, no szkatułki nie wypadają raczej. O, kwarc sobie wyczyszczę oczywiście. Dobra, i trzeba iść dalej. Tutaj oczywiście muszelki e, wypada, e, są skarbami, bo do tego ogrodu motyli będą wypadać motylki. No i idę oczywiście dalej. O, wyczyściłem krzaczorka, oczyściło się pięknie. Ostatnio kowali nie zatrudniałem, no bo nie ma potrzeby. Na tą małą wyspę nie ma potrzeby uzupełniać narzędzi kowalem. Nawet jeśli będzie na przykład trzy tysiące, to do wyczyszczenia całej wyspy trzy tysiące by mi starczyło. To nie jest duża wyspa, to nie jest tak jak legenda Zombietydy, czy Tajemnicza wyspa na zagadce Upsa. O, coś tutaj źle poklikałem autoklikerem. I gdzieś tutaj ten króliczek... O nie, to kamień. Myślałem, że to królik. E, gdzieś tutaj ten króliczek już w tej okolicy powinien się znajdować. Ale te kamienie duże jednak za pięćdziesiąt one dużo zasłaniają. Będę je czyścił. Chociaż z nich wypada kolekcja zabawek, kolekcja znaków, no zabawek, no niech będzie. Dobra kolekcja, chociaż mam jej dużo. Jak się sieje dużo jabłonek, a do yy, trofeum takiego jednego trzeba naprawdę posiać bardzo dużo jabłonek, to ze zbierania skrzynek z jabłonek się ma dużo kolekcji zabawek i bardzo strasznej. O, od razu kwarc sobie wyczyszczę. Od razu, od razu, pięknie. No i tutaj ten, na razie tego króliczka... O, jest króliczek tutaj. Nawet powiedziałbym przy brzegu siedzi. Ładnie. Tylko zasłania go ta liana. Już jest króliczek. W tym miejscu i dalej go jakoś za bardzo nie wiem. A on... On jest zbugowany, ten króliczek. U ciebie też był taki zbugowany? Że się nie, nie odkrył?
No tak, tak.
Aha. U Zmorki też był ten króliczek nieodkryty, czyli nie, no najważniejsza rzecz na tej planszy, czyli ten króliczek, okazało się, że on się nie odkrywa. A to jest sekwoja, to co ściąłem teraz. I z sekwoi widać wypadły wazy, wiązki kłód sekwoi, tak więc warto czyścić te sekwoje, bo przede wszystkim właśnie sekwoje są potrzebne też do robienia tych bali sekwoi, które są potrzebne do przejścia na następną wyspę. To warto po prostu sekwoje czyścić, bo sekwoi dużo idzie. No chyba że ktoś sobie lubi robić bale z sekwoi yy, z kleju, no ale wtedy trzeba dużo heli na transformatory, albo trzeba dużo kopać kolekcji białego królika, to bardzo dużo, bardzo dużo potrzeba. No i oczywiście, no, żółtej farby nie opłaca się robić yy, z kolekcji. Nie, żółtej farby nie opłaca się robić w piramidzie, trochę za bardzo, tylko lepiej właśnie z heli mi się wydaje. To znaczy nie z heli, co ja gadam, z, z kolekcji kwiatowej, bo już zamyśliłem się, patrzę, tutaj jakaś sekwoja mi się wielka pojawia. Po prostu białej, żółtej farby z kolekcji kwiatowej, bo jeśli się kopie dużo butów Silvera, mm, żeby zdobyć kolekcję szmaragdową w planetarium, o, popatrzmy, co to wypadnie. Mm, sekwoja, butelka, z której wypada kolekcja e, tropikalna, czyli sekwoje również i zwitek, z którego wypadną mi też narzędzia do czyszczenia wysp. E, te zwitki też by się przydało. Jak już wyczyszczę wyspę całą, to zobaczę, czy w wartościowych mam zwitki. Ja już widziałem wcześniej, że mam te zwitki i no. I mi się wydaje, że te, lia, te liany, te, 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 te takie, te, co tutaj są, to są chyba najbardziej zużywające maczety. dwanaście, dwanaście maczet potrzeba, a na wyspie, sparb-, na wyspie, na wyspie Skarbów Pirackiej to chyba nawet potrzeba mm, ponad dwadzieścia e, maczet na te, na te liany. Tutaj akurat one jakoś mniej zużywają. No ale mm, liany to są właśnie najbardziej maczetożerne, że tak powiem, rzeczy do czyszczenia. I widać muszelki kolejne mi się tu pojawiły. To jest taki krzak jakby. Dobra, i idę, żeby naokoło lubię sobie pójść, wyczyścić wyspę. A może to odkryję? Nie wiem. Jakoś mi tu się nie chce odkryć teraz. O, odkryło się trochę. Ale ja wolałbym brzegiem pójść, tak więc wyczyszczę tego krzaczorka. Idę brzegiem oczywiście. Później do środka pójdę. Ale jakoś tak wyspa ładnie się odkrywa. Te poprzednie mi się yy, gorzej odkrywały. Oczywiście kwarc, kwarc przede wszystkim, bo z niego on nie ma tak dużo, dużo kilofów na kwarc nie potrzeba, a zawsze coś z tego kwarcu wypadnie. Waza, zwitek albo coś, takie dobre rzeczy wartościowe. I wziąłem oczywiście na koniec tego filmu będę stawiał ogród motyli. Spróbuję go zbudować, jeśli to będzie możliwe. I ciekawe, co będzie na następnej wyspie. Ale co będzie, jakie będą mm, nagrody wartościowe, skarbiki, to ja się dowiem. Zmorka już wie. Możesz mi dać spoiler, Zmorka, co, jakie skarby yy, wartościowe są na wyspie Sierpień?
Takie same.
Też muszelki?
Tak.
Aha, czyli na sierpniu też będą jeszcze muszelki do ogrodu motyli. Też motylki wypadają?
Mhm.
No dobra, okej, to fajnie. Czyli dalej do, do ogrodu motyli będzie się zdobywać motylki na sierpniu. To już jest spoiler dzięki Zmorce i kamyczek za czterdzieści. Nic nie dał. Nic nie dało jego wyczyszczenie. No. Ostatnio e, wyspa Marzec albo Luty mi się zepsuł film z tej wyspy. I od czasu, kiedy mi się zepsuł ten film, bo ślepo ufałem, że wersja Action do nagrywania, wersja dwa zero siedem jest niezawodna. A tu się okazuje, że jednak nie jest tak niezawodna i trzeba za każdym razem muszę zrobić przed nagrywaniem taką próbę nagrywania. Kiedyś y, robiłem takie próby nagrywania w wersji jeden trzy zero trzy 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 chyba. Mm, ale to było spowodowane, że początek zawsze się uszkadzał. Jak się drugi raz już nagrywało, to początek był dobrze. I kontynuuję czyszczenie. Oczywiście maczetami to mogę sobie więcej pozwolić. Już takie krzaczorki to niezbyt, nic, nic z nich nie wypada. To yy, One są tylko, żeby odkryć dalej, żeby iść dalej, tak więc nie będę marnował na krzaczorki za bardzo maczet, żeby ich czyścić seryjnie. O, tu się odkryło dalej, tak więc idę dalej i później do środka powędruję jakieś... Ale liany mi się nie podobają, bo one zasłaniają za dużo, tak więc może te liany po prostu wyczyszczę, żeby bo one, one tak wysoko są. A przy okazji, jak lianę wyczyściłem, to się odkryło więcej. Pięknie. Więc idę dalej. Muszelka następna. Pięknie. Drzewko odkryło. Pięknie. Tak więc sobie ten kamyczek tutaj rozwalę. Kamyczek też pięknie odkrył. Tak więc tych krzaczorków już tutaj nie ma potrzeby. Rozwalę ten kamyczek za pięćdziesiąt. Proszę bardzo. On nie odkrył, ale być może, że to coś, coś przy okazji się odkryje dzięki temu, że ten kamyczek się wyczyścił. Bo ja tak uważam, że jakbym nie wyczyścił tego kamienia, to może by się nie odkryło i tak, nie? Może, może, może trzeba po prostu kilka rzeczy wyczyścić, żeby się odblokowało. Tutaj pięknie znowu się odkryło, tylko tutaj jeszcze są chmurki. Po drodze chmurki już wyczyszczę, żeby e, później tutaj nie wracać. Pięknie, ale jakoś dobrze się ta wyspa czyści, przyjemnie. Bo tak to zawsze chmury mi gdzieś zostawały, tak nieładnie, a tutaj mm, w miarę łatwo się odkrywa. Fajnie. Dobra. E, po bokach przy brzegu już prawie mam odchmurzone, że tak powiem. Odkryte, ale jeszcze, no już przy brzegach nie ma. Jeszcze tutaj blisko brzegu. I zaraz pójdę do środka. Będziemy zbierać. Następny etap nagrywania tego, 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 tej wyspy to będzie zbieranie muszelek. Później będzie, będę musiał oddać kości godę, to, to zebrać królika. To następna część. Później przejść, zbudowanie przejścia na następną wyspę. Przejdę i ten ogród motyli postawię i ciekawe, czy ja go zbuduję tym razem. No ale jeśli jeszcze się będzie zbierać te motylki, to być może, że jeszcze go nie zbuduję na ostatni etap. Oczywiście ja sobie go postawię na strasznej wyspie. E, słonika na czwartej stronie z wyspami. Bo tam to jest... Chyba że... No nie. Nie, wolę na wyspie ze słonikiem, bo mam taką wyspę dużej choinki, która jest wyspą śmieciową trochę. Specjalnie na niej nie siałem całej wyspy drzew, bo czasami są misje, a zasiej tam ileś drzew, zasiej ileś drzew.
E, dziesięć, dwadzieścia drzew trzeba zasiać. I to jest taka specjalna wyspa, gdzie właśnie mogę te drzewa sobie po prostu posiać. Takie puste miejsce. Jest tam tylko ta krypta gotycka, którą e, wybudowałem podczas ostatniej aktualizacji. Przeniosłem ją sobie tam. Ona i nie będę jej chyba nigdy używał, ale nie usuwałem jej, bo może będę jej używał. Bo tam się e, z, przerabia światło na pakiety światła, które można wysłać. E, I być może, że kiedyś może będę miał okazję wysyłać światło do kogoś, ale nie planuję na razie. No ale zostawiłem ją sobie, no bo jednak kosztowało tam chyba, ona chyba, nie wiem, sto dolcy czy coś takiego, już nie pamiętam, czy w ogóle, nie wiem, czy krypta gotycka w ogóle jest do kupienia, ale była w promocji razem z hipersferą i e, tym, i tą, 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 tą szpiciastą wieżą, czyli e, no, do otwierania wartościowych rzeczy naraz, jak to się nazywa. Perła Wschodu, Perła Orientu. Na, na naszej klasie i na Facebooku to się nazywa dwojako, już nie pamiętam. Na, na N K to chyba się nazywało Perła Wschodu, albo odwrotnie, a tutaj się nazywa Perła Orientu. Albo odwrotnie, już po prostu mi się myli. Nie pamiętam, musiałbym po prostu wejść w ten budynek, zobaczyć jego nazwę. Tak czy inaczej służy do otwierania przedmiotów wartościowych naraz dużo. Ale nie widać, jak, co tam wypada, tak więc to jest tylko jak już się wie, co wypada. Sekwoja. W środku, pięknie. Wazy wypadły i dwa wią-, dwie wiązki sekwoi, ładnie. dziesięć sekwojów tutaj będzie. No i te liany oczywiście wyczyszczę. Ten kamyczek myślę, że mi tutaj odkryje. Tak, pięknie odkrył. Kolejny kamyczek. O, nawet kolekcja fobii wypadła. I kolekcja japońska, bardzo dobrze. Kolekcja fobii. Kolekcję fobii kupowałem na kupcach, dlatego nie mam jej tak mało. Ale no, kolekcja fobii jest dosyć rzadką kolekcją. Yy, dla ludzi, którzy mają puchar yy, z misji sportowych, takich, to były misje czasowe, tylko to, to limitowane misje. Jak się ma złoty puchar, no to można sobie zdobywać kolekcję fobii. Ja niestety tego pucharu nie mam, tak więc nie mogę mieć kolekcji fobii bardzo dużo. Z jednego kopania pucharu można było mieć około dwadzieścia kolekcji fobii. No dobra. Pięknie. A, tutaj jeszcze są chmury, widzę. No dobra, to jeszcze trochę odblokuję tutaj. Jeszcze się nie odblokowało. I już odkryte wszystko. Nie ma chmurek, zostało trochę rzeczy, ale zostawię. Nie będę wszystkiego czyścił. I od lewej strony otwieram te Muszelki. Ale zauważyłem, że jak się wyjdzie z wyspy i wejdzie na nią, tutaj popatrzę, bo tak zasłaniałem to działa, to się coś odbugowuje, tak jakby odkrywa więcej i jeszcze kilka muszli e, można znaleźć. Tak więc ja jeszcze specjalnie wyjdę z tej wyspy na ojczystą i wejdę na nią i sprawdzę, czy to rzeczywiście prawda. No. Ale z, y, za chwilę zrobię tą misję już do końca. Tylko nie będę budował jeszcze pomostu. Do końca oczywiście. Pięknie wypadają motyleczki, wypadają e, prezenty, chociaż prezentów mam już nazbierane do tronu Mikołaja wystarczająco. E, aha, ten film widzicie o godzinie piętnastej, a film z budowania tronu Mikołaja pewnie zobaczycie, zobaczyliście już wcześniej na kanale. No ja mam zamiar zrobić tak, że mm, oczywiście na ju, ju, jutro, to znaczy jutro to będzie dzisiaj dla was, bo ja zawsze na dzień następny film wrzucam. Eee, nagram film i od razu wrzucę, żeby był jeszcze na przykład na, nie wiem, na dwunastą czy na trzynastą. Zobaczę, jak się będzie wysyłał. Bo może trochę będzie zajmował ten film. Dobra, teraz e, kolejny etap, czyli misja. Misja Sekret. Już czytałem, co to było, tak więc tylko podaruję kościgodę, podaruję głowogrzyba i odbiorę tego króliczka. Tum, tu, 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 misja Sekret! Już po imieniu elfa z Wyspy Lipcowej wysnuć można, że na pewno coś wie. Hmm, hmm, hmm. Dobrze. Dostałem ogród motyli, tak to chyba się nazywa, bo tu nazwy nie pokazuje. I zakręcę w tym elfie oczywiście. Elf cynamonek. Elf cynamonek, tak jakby coś wiedział, czyli te czekoladki będą cynamonowe chyba. Dobra, nieważne. Eee, kręcę w tym elfiku. Co mi tu wypadnie? Ach. Najgorsza rzecz, jaka mogła się trafić, czyli monety. Czyli nic, nic wartościowego, ale przyjmuję oczywiście i jeszcze... Tutaj mam oczywiście zbuduj przy... Podczas gdy elfy zajadały się kolejnym posiłkiem, zombie gromadził materiały na budowę przystani do wyspy Sierpniowej. Dobrze, ja te materiały mam, tylko wrócę oczywiście na e, ojczystą i wrócę od razu na, na tą wyspę lipcową. Siemka, co tam?
Nie.
Nic? E, I idę, na, e, bo mo, to się teraz okaże, czy, e, czy rzeczywiście pojawią się jeszcze jakieś muszle. Bo mi się wydawało, że pojawiały się, ale Nic tu nie ma. Tu jeszcze są, tutaj jeszcze chmura nieodkryta. No, nie wiem, czy ona była, czy jej nie było. Yy, albo i jakby, by, jakby coś mi się wydawało. Zawsze pod chmurą może być jeszcze jakaś muszelka. Tu jeszcze sprawdzę. Nie ma, nie ma, okej. Nic tutaj nie ma, tak więc buduję. Ciachu machu. Pierwszy etap. Drugi etap chyba... O, liny mi brakło. Muszę wymienić trochę kolekcji wiosennej. Okej. Kolekcja wiosenna to jest jedenasta strona. Wymienię sobie, no powiedzmy sześćdziesiąt jeden. Albo dobra, sto jeden. Proszę bardzo, to później mało mi zostanie, ale dobra. Pyk, proszę bardzo. Mam liny i wszystko pozostałe, jeszcze mam dużo. Ta więc pum, przejście zbudowane, podzielić się i wystarczy przejść na wyspę Sierpień, tak? Sierpniową. Dobra. I tutaj potrzeba znowu tego, czego jest zawsze najwięcej, czyli zimowe czereśnie, lód i śnieżki. Zimowych czereśni się ma najwięcej. Choć ja tych pozostałych też jakoś mam sporo. I pum, przechodzę. Tu, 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 misja lato zrobiona. Po obfitym posiłku dopiero co e, przemieniony elf podzielił się tym, co sądzi na temat tej magii. Nagrody takie sobie, jedna część kolekcji szmaragdowej. Pum, podzielić się. Zakręcę sobie tą jedną ruletką, tak jak zwykle, pewnie e, sto dziesięć ruletek. Do pokręcenia przez pięć i pół godziny. Tak, proszę bardzo. I wrócę jeszcze na wyspę ojczystą, później na tą straszną. Ten ogród motyli sobie postawię, ale pewnie jeszcze go nie zbuduję, bo właśnie na wyspie sierpniowej będzie się dostawało te motylki. Ale dobra, przechodzę tutaj. Magazyn, wysypisko, ostatnia strona, na pewno na ostatniej stronie jest. Proszę bardzo, ogród motyli. Dobrze pamiętałem, tak to się nazywa. Czy jest tu miejsce? Jest, trochę będzie słabo widać, ale jest. I zobaczmy. Przesunę ekran, żeby było coś tam widać, chociaż on jest trochę zasłonięty. I na pierwszy etap dwadzieścia pięć. Pam, proszę bardzo. Na drugi etap sześćdziesiąt pięć. Pam, proszę bardzo, pięć etapów jest. Na trzeci etap sto dwadzieścia pięć. Proszę bardzo. Na czwarty etap dwieście dziesięć, na piąty etap mi na pewno braknie. Proszę bardzo. Czwarty etap. A na piąty etap y, pewnie zdobędę, pewnie jak będzie gdzieś wypadnie sto pięćdziesiąt albo sto siedemdziesiąt. E, wiem, że na jednym z wysp wypadło mi sto pięć prezentów do tronu Mikołaja. A motylków może wypada coś koło tego również. I, e, jutro się dowiem od Zmorki, czy na wyspie, e, sierpień, wrzesień też wypadają motylki. Jeśli nie, jeśli co innego, to po ukończeniu wyspy, e, sierpień, jeśli będzie mi tu brakowało kilka, no to kupię za dolce już. E, bo może wydaje mi się, że braknie chyba jednak tych motyli trochę, ale dobra. E, ale jutro też będę budował, e, tron Mikołaja, a z niego wypadają materiały do budowy. O, coś źle kliknąłem. Dobra. I wracam na ojczystą. Kupców mi nie kupili na razie. I tak. No i tyle w sumie. Jak się oczywiście podobało, to zapraszam do zasubskrybowania kanału. Zapraszam oczywiście nowych widzów do oglądania moich filmów z gry Zombie Island. Inne gry też również mam w planach nagrywać, nie tylko Zombie Island. I zapraszam do dołączenia do grupy Ziomki Ziomale Xantora, gdzie można pogadać ze mną, z moimi widzami i nie tylko. Do polubienia strony XaNtoR, gdzie czyściutko i wyraźnie dodaję wszystkie rzeczy o sobie, o, o filmach i o, o grze i takie inne. No i kończę tymczasem. Pozdrawiam, trzymajcie się, pa pa, try, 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 try.